Pierwszy projekt architektoniczny, który wykonałem w Opolu, to właśnie była zaszczytne, bo poważne dzieło, Filharmonia, gmach Filharmonii. No i to dla architekta było, był splendor. Ja w ogóle z krakowską ulicą jestem związany, bo kilka rzeczy projektowałem tutaj. Słynne delikatesy opolskie, wielkie, które były, to jest moje dzieło. Z kolegą Szetterem projektowałem. Projektowałem kilka sklepów tutaj. Sklep Renifer na końcu jest, ja projektowałem. Był sklep Robot, sklep Raj Dziecka projektowałem. Był neon, piękne neony były ruchome, bo było wiele neonów tutaj. No, z budynkiem Europy jestem związany. Jest to dzieło, można powiedzieć, Karola Musioła, bo on zadbał o to, żeby centrum miasta było pozbawione ruin i należy odbudowywać wiele rzeczy. O ulicy można mówić długo, bo to jest najważniejsza, najstarsza historycznie ulica w Opolu. Nazywa się Krakowska i zawsze się tak nazywała. Z tym, że ciekawostka, ta ulica dawniej była krótka od rynku tylko do Placu Wolności, bo miasto się kończyło na Placu Wolności aż do dziewiętnastego wieku. I dalej nie było ulicy. Kiedy zbudowano dworzec kolejowy w połowie dziewiętnastego wieku, zaczął się ruch w kierunku do dworca i zaczęła się powoli zabudowa tego terenu.